Na rynku jest obecnie dostępnych kilka modeli filtrów do oczyszczaczy marki Xiaomi. Czym się różnią i który wybrać, odpowiadam w tym filmie, dlatego zapraszam do oglądania. Wybierając nasz wymarzony oczyszczacz powietrza, powinniśmy pomyśleć również o jego płucach, czyli filtrze. Ważne są nie tylko jego parametry czy wydajność filtrowania, ale i żywotność oraz przede wszystkim dostępność, no bo kupując nowy oczyszczacz otrzymujemy filtr, który powinien nam wystarczyć na około 6 miesięcy. Później taki filtr należy wymienić. Oczywiście to zużycie zależy od warunków, w jakich korzystamy z naszego filtra i im częściej będziemy wentylować nasze mieszkanie ze smażonej na głębokim tłuszczu ryby, tym szybciej ten filtr nam się po prostu zużyje. Jeśli chodzi o filtry do oczyszczaczy Xiaomi, mają one wszystkie podobną cylindryczną budowę, tylko w jednym przypadku różnią się wielkością. Te trzy filtry, fioletowy, szary i zielony, pasują do standardowych oczyszczaczy, czyli na przykład Air Purifier 3H albo 3C albo 2H, a ten większy został stworzony do tej bestii, czyli Pro H, obecnie największego oczyszczacza Xiaomi na naszym rynku. Na początek, co łączy te filtry poza wielkością? Wszystkie trzy mają taką samą ilość węgla aktywnego oraz powierzchnię około 2,2 m2. Różnią się oczywiście kolorem i mamy tutaj filtr szary HEPA z klasą oczyszczania H13, czyli skuteczność bliska 99,97%. Jest to najnowszy filtr, który charakteryzuje się gęstą konstrukcją i największą dokładnością filtrowania. Filtr fioletowy antybakteryjny został wyposażony w dodatkową powłokę nasączoną solami antybakteryjnymi. Według producenta technologia oparta o organiczne sole wykazuje skuteczność filtracji przewyższającą 99%. Bakterie po prostu giną i nie mogą się reprodukować. Filtr zielony ma trochę inną budowę i charakteryzuje się jeszcze dokładniejszym filtrowaniem formaldehydu, czyli szkodliwej substancji lotnej występującej m.in. w meblach, lakierach czy kosmetykach. Oba te filtry, fioletowy i zielony, mają klasę filtrowania HEPA 12 o dokładności 99,5, czyli trochę mniej niż H13, ale za to zapewniają lepszą relację między skutecznością a oporami powietrza. Podsumowując, który filtr powinienem wybrać? Tak naprawdę różnica między tymi filtrami nie jest istotna. Wszystkie mają bardzo wysoką skuteczność oczyszczania, wszystkie wpłyną pozytywnie na redukcję pyłów zawieszonych PM2 czy ilość bakterii i roztoczy w naszych mieszkaniach. Zakładając, że filtr wystarczy na około 6 miesięcy użytkowania, na własne domowe potrzeby wybiorę filtr szary lub fioletowy. Szary da nam większą skuteczność filtrowania, a fioletowy zapobiegnie rozmnażaniu się bakterii złapanych w filtrze. Jeśli natomiast prowadzicie salon kosmetyczny i stosujecie na przykład lakiery do paznokci, wybierzcie filtr zielony, który jeszcze lepiej wyłapie formaldehyd z powietrza i zapewni większy komfort oddychania. Oczywiście pozostałe zrobią to równie dobrze, dlatego nie martwcie się, że akurat danego filtra nie ma w magazynie. Wszystkie działają naprawdę bardzo podobnie.
Bardzo ważnym aspektem jest jednak oryginalność tych filtrów. Na rynku pojawiły się podróbki, które zaskakują atrakcyjną ceną, natomiast pamiętajcie, żeby kupować filtry tylko ze sprawdzonego i oficjalnego źródła. Zapewnijcie sobie wtedy gwarancję, że filtr działa prawidłowo i faktycznie oczyszcza nasze powietrze. Takie oryginalne filtry możecie kupić w sklepach TechWish i na techwish.pl, dlatego zapraszam już teraz do zakupu, jeśli Wasze oczyszczacze proszą o nowe płuca. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to subskrybujcie nasz kanał, nie przegapcie kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że pomogłem odpowiedzieć Wam na pytanie w kwestii filtrów, czym one się różnią. Jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe, to śmiało piszcie w komentarzach. Postaramy się na wszystko odpowiedzieć. Ode mnie to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!